Wszystko gra, jestem z powrotem. Musiałem baterię podładować. Jedziemy dalej. Pytanie od Jakuba. Dostrzegasz obecnie kilka jakichś wybitnych talentów, które mogą urosnąć na miarę UW? Generalnie jeśli chodzi o jakieś osoby, które nie są jeszcze bardzo blisko UW, to są jakieś takie tam osoby, które mają potencjał. Zresztą dobrze wiesz, bo często wrzucamy takie osoby, czy to gdzieś tam na forum, czy na naszej grupie, na grupie UW, na fejsie, takie osoby, które mogą kiedyś tam potencjalnie coś osiągnąć, żeby je obserwować. Ale generalnie jakbym miał ksywki wymieniać teraz, to nie powiem Ci nic. No a myślę, że o takie coś Ci chodziło właśnie, a nie chodziło Ci o osoby typu, nie wiem, Lejs, NVN czy Mazi, które są bardzo blisko, żeby do tego UW wejść. Dostrzegłeś kilka wybitnych talentów, które się zmarnowały przez oddanie się innej zajawce, lenistwie lub po prostu zakończyły karierę, a mogły wiele osiągnąć? Tak, oczywiście było wiele takich osób. Nawet nie wiem, czy jest sens wymieniać ich wszystkich, bo wydaje mi się, że tych osób było dość sporo. No nie wiem, jeżeli na przykład obracamy się w kwestii na przykład ludzi, którzy byli w UW, a zniknęli nagle szybko, no to powiedzmy Mały z Ozorkowa, Snoopy na przykład. To oni naprawdę kosili, a przecież zniknęli. I powiedzmy oni już coś tam osiągnęli, ale wydaje, bo niby byli tam w tym UW, prawda, jakieś tam sukcesy pewnie na turniejach, na jakichś tam internetowych batelkach były, na meetingach. Ale jeśli chodzi o takie osoby, które... No bo to też zależy przecież, co dla ciebie jest na przykład osiągnięciem, tak? Bo no nie wiem, jeżeli mamy to traktować na przykład w kategorii, że osiągnięciem są jakieś wygrane turnieje, jakby większe poświęcenie się tej pasji, osiągnięcie na przykład jakiegoś tam UW czy coś w tym stylu, to rzeczywiście Mały czy Snoopy tutaj są dobrym przykładem. No jest wiele jeszcze takich osób. Ja uważam, że no nie śledzę akurat tak też dobrze, jak się rozwijają inne inne ekipy, ale uważam, że w mojej ekipie w ZWN też jest wiele osób, które mogłyby dużo osiągnąć, ale po prostu no widocznie dla nich C-Walk to nie jest to jedno, to właśnie to, coś magiczne, ta zajawka taka. Albo po prostu im się, no nie wiem, nie chce, czy mają inne jakieś tam zajęcia, no. No nie wiem teraz, no, czy na przykład Szymek się zalicza też do kategorii osób, o które pytasz, ponieważ uważam, że on dość dużo osiągnął i jasne, że mógłby osiągnąć więcej, ale wydaje mi się, że ta decyzja, którą podjął o odejściu z UW, była dojrzała i ja wiem, że on nie skończy z tym tuptaniem naszym, że on sobie jeszcze tam pomacha tymi nogami, tylko że nie będzie miał czasu być tak zaangażowanym jak do tej pory i szanuję tą jego decyzję. Trochę odbiegłem od tematu, ale dobra, ile jeszcze razem będziemy pchać ten wózek? <laughs> Stary, już to mówiłem, nie wiem jak długo, dopóki będziemy mieli siły. I dopóki będzie więcej słabiaków niż dobrych kotów. Dobra, teraz pytanie od Szymka. Najbardziej oryginalny pod względem stylu i charakteru C-Walker, którego spotkałeś? Nie potrafię wymienić jednej osoby. Naprawdę, jest tych osób zbyt wiele i też no naprawdę udało mi się, no mam to szczęście, przynajmniej dla mnie jest to szczęście, że poznałem naprawdę wiele, wiele ciekawych osób, wiele ciekawych styli, tak bym to powiedział, i charakterów i ciężko byłoby mi wybrać tą właśnie jedną osobę, no, bo było ich naprawdę wiele i uważam, że pod tym względem, to już pijąc do pytania, które bodajże Yoshi chyba zadał, Polska ma się czym pochwalić, że jednak jest różnica w stylówkach i tak dalej. No i ciężko jest mi wybrać tą jedną osobę, która ma najbardziej oryginalny dla mnie styl i charakter, naprawdę. Jak żyje ZWN? ZWN się trochę rozleniwiło, ale żyje dobrze. Żyje dobrze dlatego, że my nigdy nie stawialiśmy na umiejętności. U nas skillsy nigdy nie były na pierwszym miejscu. My nie chcieliśmy nigdy stworzyć jakiejś tam super grupy. Skille u każdego przychodziły z czasem. My stawialiśmy na to, żeby mieć paczkę zgranych ludzi, paczkę dobrych kumpli, paczkę przyjaciół, którzy trzymają się ze sobą na co dzień, których łączą też inne rzeczy niż C-Walk tak naprawdę. Staraliśmy się zawsze dobierać nasz skład tak, żeby każdy miał jakby w swoim mieście kogoś, z kim może się spotkać, potrenować i dlatego jakby jesteśmy w głównej mierze skupieni w Wielkopolsce, no.
No dwa główne przecież, no nazwijmy to oddziały ZWN, no to Konin i Poznań. No przepraszam, że tak ogólnikowo ujmuję, bo tak naprawdę to jest Poznań i okolice Poznania, ale no to jest główny trzon jakby, nie? No ale mamy się dobrze. Miejmy nadzieję, że jeszcze gdzieś tam coś pokażemy w przyszłości. Jakiś mixtape, coś, chociaż mixtape to już wydajemy od chyba od 3 <laughs> lat i wydać nie możemy, ale mówię, mamy się dobrze, ponieważ cały czas się spotykamy i te spotkania, one przez to, że nigdy nie kładliśmy właśnie nacisku na te skillsy, to te zażyłości są takie no fajne, głębokie i nie, no mówię, no nie spotykamy się tylko na treningi, spotykamy się normalnie, pogadać, na tam, nie wiem, na piwo, nie wiem, chodzimy do kina, no <laughs> różne inne rzeczy, nie? Więc mamy się dobrze. Gdybyś mógł skompletować ekipę 5 osób, które tańczyły i wziąć ich do UW, to kto to by był? No i to też nie do końca jakby to pytanie rozumiem. Ekipę 5 osób, które tańczyły i wziąć ich do UW. Dobra, czyli rozumiem osoby, że chodzi o osoby, które już nie tańczą, a przynajmniej nie robią tego bardzo aktywnie. I z pełną mocą mógłbym, w sensie z ich pełną mocą mógłbym teraz je wziąć do UW, tak? Żeby tą jakąś ekipę wzmocnić. No na pewno Pak. Na pewno Pak. Jeśli chodzi typowo właśnie tak o takie skillsy właśnie, no to na pewno Pak, przecież kurczę, Saddam był mega kosiorem też i to mamy dwie osoby. Kurde, kto jeszcze z tym skończył? Kto jeszcze z tym skończył, a był takim dobrym asem? Ty, no kurde, nie wiem. Nie wiem, no Pakastor na pewno, na pewno Saddam fajnie śmigał. Kto jeszcze taki? No Maszko. Maszko mógłby wrócić do tego. Kto tam jeszcze był w tej ekipie? Oj, podejrzewam, że jedna też właśnie z moich inspiracji wczesnych gdzieś tam. Antyk mógłby teraz też nieźle wywijać, gdyby cały czas skatował. No to już mamy 4 osoby.
No i kiedyś na przykład bardzo się jarałem CZ-em, tak? Czyli generalnie myślę, że to ta ekipa, no w sumie Łódź wymieniłem praktycznie. Tylko i członków ex-UW. No ale pytałeś o osoby, które już nie tańczą, więc wydaje mi się, że oni już nie tańczą, przynajmniej nie tak jak zwykli to robić kiedyś, nie są już zaangażowani, gdzieś tam raz na jakiś czas się pojawią na mitach, więc myślę, że o to ci chodziło. Jeżeli nie, to sprostujemy na priv. Jak stoimy z czasem? Dobra. Siemanko Oster. Co myślisz o nieoddawaniu klipów przez członków UW na batelki związane z wejściem do UW? Chodzi mi o te nowe tryouty. No co ja mam myśleć generalnie? No klipów tak naprawdę... Klipu na batelkę tak naprawdę nie oddał tylko Kevin, ponieważ Szymek i Totek wcześniej, w tym samym miesiącu zrezygnowali z UW, więc jakby tak teoretycznie, gwoli ścisłości, no nie można mieć do nich pretensji, że nie oddali klipów na batelkę o UW, ponieważ oni już w tym UW nie byli, tak? I klipu nie oddał tylko Kevin. Nie mam im za złe, znaczy nie mam <laughs> za złe Kevinowi, że nie oddał klipu, mógł tylko o tym poinformować wcześniej. Bo ja rozumiem, że są ważniejsze sprawy i tak dalej, takie jak zdrowie na przykład i nie mam do niego pretensji, że nie oddał klipu, tylko mógł po prostu wcześniej dać znać, że jednak tego nie odda. No. Gdyby ktoś oddał dwa razy klipy na batelkę z UW i dwa razy byłoby DQ, bo przeciwnik nie oddał klipu, to czy jest to sprawiedliwe dołączenie do UW twoim zdaniem? Nie, nie jest to sprawiedliwe dołączenie do UW, ale chciałbym nadmienić, że osoba, która wygra dwie batelki, obojętnie w jaki sposób, czy jest to dyskwalifikacja, czy wygra normalnie ten pojedynek, to nie jest jeszcze gwarancja wejścia do UW. Przeczytajcie sobie dokładnie regulamin rekrutacji. Wygranie dwóch batelek nie gwarantuje jeszcze wejścia do UW. Bo potem sprawdzamy, prawda, co to jest za osoba, jak ona się zachowuje ogólnie, czy jest aktywna w tym środowisku, czy uczęszcza często na meetingi, czy daje radę innym, komentuje pojedynki, czy klipy, tego typu rzeczy są brane pod uwagę, nie? Myślisz, że nowy sposób dołączenia do UW uda się, czy raczej nie? Generalnie myślę, że już wystarczająco dużo czasu minęło, aby stwierdzić, czy to się uda, czy nie. I gdybym uważał, że ten system jest jakimś niewypałem, to już byśmy z niego zrezygnowali. Uważam, że ten system jest dobry i spełnia swoje założenia, czyli usuwamy najsłabsze ogniwa po prostu, osoby, którym nie zależy, które są słabe.
I uważam, że system się jak na razie sprawdza i jestem zadowolony z wprowadzenia tego systemu. Teraz pytanie od Kirkera. Czułeś presję, gdy przejmowałeś dowództwo nad UW, którym rządził Pak? I co dokładnie ci powiedział, gdy stwierdził, że to już koniec jego kariery jako Seawalkera i że w tobie teraz nadzieja? <laughs> Oczywiście, że czułem jakąś presję. Presja była związana jakby nie tyle co z przejęciem tego dowództwa, chociaż też, tylko bardziej jakby cały czas ta presja, myślę, ciążyła na mnie i na innych członkach UW z tego względu, że ludzie cały czas porównują to nowe UW, w sensie tych nowych członków do starych członków UW. I myślę, że pod tym względem leży na nas duża presja. A czy na mnie też jakaś tam presja? No tak, to działa oczywiście, bo uważam to za w pewnym sensie zaszczyt. No ale to są też obowiązki, no trzeba się tym też zajmować i oczywiście, że nawet cały czas chyba nawet o tym myślę, że a jakby to Piotrek zrobił, a jaką on by decyzję podjął i no ta presja była. A co dokładnie mi powiedział? No co dokładnie to <laughs> nie pamiętam nawet, żeby słowo w słowo przytoczyć. Ale no te wszystkie rady, wiele, wiele, wiele rozmów przeprowadziliśmy na temat UW i różnych spraw na temat UW i właśnie przy tym przejmowaniu jakby szefostwa, kiedy on już kończył, w zasadzie to ja szefem zostałem jeszcze na jakiś czas zanim Pak odszedł. On po prostu nie miał czasu się tym zajmować a to, co mi powiedział, to zostawię po prostu dla siebie. Jak wejdziesz kiedyś Kirker do UW, może zostaniesz szefem, a ja jeszcze będę w UW, to wtedy zdradzę ci pewne tajemnice i przekażę być może to samo, co Pak mi tam powiedział. Co tam, Andrzej?
Andrzej? Na chuj się pytasz dla Kirkera?